Przekażę tobie, byś zachował je na wedle swoich.
Give me one, two, three, come on baby, dance with me. Give me four, five, six, this is how it's gonna be. Give me one, two, three, everybody's feeling free. Give me four, five, six, every boy, every girl. Give me one, two, three, come on baby, dance with me. Give me four, five, six, this is how it's gonna be. Give me one, two, three, everybody's feeling free. Give me four, five, six, every boy, every girl.
I've been looking at you, you've been looking at me. Friends are watching us too, it's so easy to see. Man, this place is getting hot tonight, and I've got the feeling so.
Brawo dla Nikoli. Widzieliście Państwo, co?
Making up a story as we cover any tracks. Who you gonna call when you're home alone? Who you gonna call tonight? Who you gonna call in the twilight zone? Chips is gonna make it right.
Przedstawiał, jaki szacunek społeczeństwo kiedyś miało dla chleba. Myślę, że szacunek ten jest dzisiaj dalej, może nie aż tak intensywny, ale również szanujemy go i cieszymy się, że po prostu na stołach naszych go nie brakuje. Rozpoczęliśmy dzisiejszą uroczystość Od podziękowań Bogu, gdyż jest praca rolnika jest pracą pod chmurką i ona decyduje o tym, jakie w danym roku będą plony. Także ta wdzięczność w czasie mszy świętej, myślę, że jak najbardziej uzasadniona. Ale żeby to zboże mogło wyrosnąć, żeby mogło obficie zaplonować, to dodatkowo wymaga pielęgnacji, pielęgnacji was, was rolników. I to, co też ksiądz wspominał, mimo gwaru, mimo upału, musicie to znieść i musicie zebrać to, co wcześniej zasialiście.
I wspaniała organizacja tu dożynek gminnych. Ale oczywiście spotykamy się dzisiaj po to, żeby w szczególny sposób podziękować wszystkim rolnikom za swoją ciężką pracę, całoroczną pracę, bo tak naprawdę wtedy, kiedy nawet na polach nic się nie dzieje, rolnicy nie wyjeżdżają w pole, to wtedy jest ten czas, kiedy przeprowadza się prace przygotowawcze do wiosny, jeśli chodzi o sprzęt rolniczy.
Zdaję sobie sprawę, że walczycie nie tylko z warunkami pogodowymi, ale czasami i z tym, co my tworzymy w Warszawie. Za to, jeśli źle, to przepraszam, a jeśli macie uwagi, to wsłuchujemy się w to, co proponujecie. Popracujmy nad tym tak, aby rzeczywiście to prawo było wam też sprzyjające, ale też i ekonomia, bo wiecie, że z tym też jest problem. Dlatego też wytrwałości, wszelkiej pomyślności i trzymajcie tak dalej.
Szanowni Państwo, nie przedłużając, bardzo Wam dziękuję. Jak się dowiedziałem, że tegoroczne dożynki będą w Ligocie, to z dziką przyjemnością przyjąłem zaproszenie, bo pewnie nie wiecie, ale ja Wam powiem. Jako małe dziecko miałem tu nieraz okazję bywać rowerem, ponieważ mój ojciec miał tu przyjaciela, który już nie żyje. A oprócz tego mieszkam tu tak. Iwona Pisarczyk, którą pewnie znacie, która świetnie maluje pisanki, moja koleżanka z ławy szkolnej i moja sąsiadka. Także zawsze z dziką przyjemnością do Was przyjeżdżam i zawsze będę to robił. Dziękuję za zaproszenie. A na sam koniec powiem Wam tak, taka krótka anegdotka o rolnikach. Szanujmy rolników, bo gdyby nie rolnicy, to bylibyśmy głodni i trzeźwi. Miłej zabawy.
Witam Was bardzo serdecznie, drodzy przyjaciele gminy Biała i Was tutaj wszystkich z Ligoty Bialskiej.
Mój tutaj przyjaciel Joaś mnie przedstawił teraz tak, jak powinno być przedstawione. Ja reprezentuję burmistrza gminy Prudnik, pana Grzegorza Zawiślaka i Radę Miejską jako jej wiceprzewodniczący. Cieszę się za to, że dane mi dzisiaj było być tutaj z wami na tej waszej pięknej, jakże drogiej waszemu sercu uroczystości, jakim są dożynki.
Szanowni panowie burmistrzowie, szanowna Rado, szanowni mieszkańcy Ligoty Bielskiej, całej gminy Bielskiej, dziękujemy za to zaproszenie. Tak generalnie przyjechaliśmy do powiatu nozyckiego, do gminy Paczków, z którą współpracujemy już od ośmiu lat, ale otrzymaliśmy od władz gminnych zaproszenie i chętnie skorzystaliśmy i jesteśmy bardzo zadowoleni, bo taki poziom, jaki tu prezentujecie, to jest po prostu na sto dwadzieścia procent i jakby było na dożynkach chyba wojewódzkich. To jesteśmy Polakami na Litwie, jest nas raptem dziesięć procent od całej ilości mieszkańców na Litwie. Tam, gdzie mieszkamy w rejonie, nas jest osiemdziesiąt procent, ale mimo wszystko takie podwójne nazewnictwo w miejscowości, jakie wy macie na co dzień, to my mamy na razie tylko w marzeniach. I tym bardzo wam zazdrościmy. I Wileńszczyzna słynie też z wielokulturowości. I w tej dzisiejszej Europie chcę powiedzieć, że wielokulturowość wcale nie jest jakimś kłopotem, problemem, to jest bogactwem. Tylko trzeba to rozwijać i nie przeszkadzać rozwojowi i dobrobyt będzie kwitnął. To